Ale Mati w tej grupie naszej z tryhardem, siódemka, Boże, nie.
To jedyna postać, na której ma siódemkę.
<laughs> To prawda.
Ojoj.
Jestem one-trickiem Dravena.
Dobra, ja chcę mieć siódemkę na Yumi po tej grze.
On chce być jak Tyler.
Nie.
Wyzywać każdego dookoła?
Ej, eski z Blitza też się liczą jako maestry do postaci?
To już robię.
Chyba tak.
O.
No.
On ma nawet klawiaturę jak Tyler.
Myślę, że nie.
Nie mam klawiatury jak Tyler.
On ma na laptopie klawiaturę.
Tobie makaron nie wystaje pomiędzy klawiszy.
<laughs> Ja pamiętam, jak on pokazywał swój makaron. <laughs>
<laughs>
O, sad.
To było smutne.
Co ty gadasz?
No pokazuje ci makaronik, on chce być dobrym tutaj streamerem, pokazać ci, co je, i nagle mu spada.
Biedny makaronik.
<laughs> I makaron na klawę poszedł.
Tak.
Senna w samo południe, ciekawe.
Najładniejszy skin do Senny.
No, no, oczywiście najładniejszy.
Może i ta.
Bo go posiadam, to najładniejszy.
O.
Wiecie, co jest najlepsze, że ja ten odcinek nagrywam dzisiaj, a on wyjdzie w następnym roku, pod koniec stycznia, podejrzewam.
Dankos, ty musisz nagrać odcinek z kapitanem na Omegle znowu.
Jest odcinek jeden, ale Wizu się boi, żebym go wstawiał.
<laughs>
Widzę, to zawsze się boi wszystkiego i no.
Wytnie się niejedne momenty. Zbyt potężne.
Kurde, ale on chce wyciąć przekleństwa, żeby mi kanału nie zablokowali. Ale tam cały film trzeba.
Ale nie zablokują.
Dankos to youtuber jakiś?
Ale za to ci kanału nie zablokują.
Dankos, ej.
Co? Co jest?
YouTuberem jesteś?
No, powiedzmy tam słabym.
Ile subów?
360.
Jocie chyca.
Sad.
Głównie to dzieci z Brawl Stars, ale nieważne.
<laughs> A jaki masz content?
Teraz od kiedy mam kompa, to Liga Legend.
He, Kylie.
Rybiarzu Mietek, rybiarz już kupi może itemy.
He, Kylie. Pisałem.
Nie, nie kupię itemu. Ja będę temu.
Na mida lecisz.
Co? Halo, co?
Kylie, na mida lecisz.
Czemu na mida?
Pisaliśmy, że we dwóch gramy z Dolcem bota.
Tak jest, puszuję chłopa.
Szaka.
Chyba tym ja gram tym gównem.
Wróciłem. Co tu się dzieje? Zilean!
Tak, tym grasz.
Zilean Pornstar.
Oj tak.
Chodź tutaj, siekiera, siekiera, motyka, dostaniesz siekierę.
Czyżby Wizu Game wrócił?
<laughs> I tak go trafiłem, frajera.
Wizu, mamy piątkę.
Okej. No problem.
Okej.
<laughs> Wizu sad.
Nie, ja potem może być na rybki idę.
You are sad? No.
Nie no, nie, żartuję, ja sobie gram w Far Cry'a.
Ty.
Zaraz.
Mogę ci streama zrobić, jak chcesz.
Nie.
No to mnie w dupę pocałuj.
Ty też.
Yumi, co ty robisz?
Ej, no bo ja mam dwie te na linii, no.
Wilczki.
Ktoś do mnie idzie. Chociaż nie, Senna zeszła.
Patrz, jakie to są dzikie place'y Yumi.
O Jezu.
Zara Yumi na dżungli? Boże.
Tak.
Kurde, ale dzikie rzeczy się tu dzieją.
Ej, przecież to mi pokazało, że to nie jest z tej strony.
Ale wolny ma ten set autoataki.
Uciekaj.
Zmniejszyli mu atak speeda, czy co?
Nie wiem, ten Xerath jest najbardziej dobana osobą w LoLu.
<laughs> Easy. Wydaje mi się, że bardziej banable są inne czempiony typu Joshua, Johnny.
Typu Sett, Samira.
Prawda.
Nie no, odczepcie się od mojej Samiry, dobra.
Ty.
Samira jest broken.
Samira ma śmieszną historię. Dostała nerfa 2 godziny po wyjściu.
No.
No.
<laughs> 2 godziny po wejściu, ona w ciągu 2 dni dostała 4 nerfy.
Siema, ty księdzu.
Ej, nie wiem, chce mi ktoś zgankować?
O!
Po niej.
Bo ja tu zdechnę zaraz.
Tak jest, Zilean Pornstar.
Ej, bo gang, halo, gang był fajny.
Sorry, Agaton, nie mogę.
O, co to było?
Posad. Ej, bo no zdechnę tu!
No Jezu. Sorry, mieliśmy właśnie bitwę z enemy junglą.
Zajumaliśmy ich i reda mu im zajumali.
Co ty zrobiłeś?
No.
Nie byłem w obrębie.
<laughs> Dlaczego w to wszedłeś? To ma hitboxa lekko większego niż pokazuje. Ale mu wywaliłem siekierę.
Bawcie się grzecznie.
Ale mówię, że siekierą powiedział Mat.
Dajcie.
Ale Sett mówi.
<laughs> Bomba w oko.
Ganka mamy, a ja mam.
Macie, bo to tam Xerath idzie, a wy tam wywalicie się zara.
Nie martw się, dobra, wpadłem.
Idziemy, pa, zapierdzielamy do nich. Idziemy tam.
A.
Dawaj, movement speed, movement speed.
Ej, no bo żeście przyprowadzili tu jakiegoś... Ej, bo ja mam waszą dżunglę, <laughs> halo.
O, prawie zginął.
Paranoja, serio?
W płonącym kotle się mierzymy, dawajcie.
W płonącym kotle z Zileanem Pornstarem.
Tak. Oj, tak, tak.
<laughs> Wbijaj mi level, księdzu.
Chcesz level? To chodź.
I wanna level.
A! Dwa trupy jeszcze zrobiłem.
Mogę... Dolcu, mogę ci wbić level.
Bomba w oko. O kurde, serio nie padł?
Yumi wbije level, chodź Yumi. No dobra.
A możesz, jak jestem na tobie?
Jestem najlepszym graczem Dravena!
Nie.
Nie, jak jesteś na mnie, to nie mogę.
To wbijaj mi level.
Siema.
Jak to się wbija?
Jeszcze coś, ale to będzie na enemy dżungli.
Czym się to wbija?
Musi... Pasywką.
Halo, please help me.
A jak naciskasz pasywkę?
A.
<laughs> Nacisk narzekasz pasywkę.
Ten Sett się tu bije?
Ty uciekaj stąd!
Sorry, nie wiedziałem.
Nie martw się, Yumi.
Dobre pytanie.
Ej, chce ktoś tu pomóc nam?
Dobra, tam już się nie dostanę. No i Lucy tutaj fast! Sorry. <laughs> Lucy, zostawiłem cię tam. Na pastwę losu. Nie mam wizji.
Erki nie mam. O Boże.
Ale to auto schodzi na boki.
Ale ci tu, jak to się ślizga.
Oj, dostałem erkę od Zilana.
Ale my tu nie mamy szans.
Czy jeszcze żyję?
Jeszcze Polska nie zginęła.
Dajesz!
Walił mnie z tego.
Mati! Mati!
Nice!
Haha!
O, o.
Trzy trupy!
Wykierował. Sett wykierował.
Wykierowałem.
Props dla Seta.
Zilan dał mi erkę, to wygrało.
Good job.
No ale tu też te heale Yumi były tu widziane. Perfekcyjne.
Nie. Bo zginąłem.
Dolcu, ile ci brakuje do expa?
No tak, 1/4 levela.
Czemu Xerath musi być takim nubem?
O, trafiłem, że 1/4.
To mnie trafiło.
Jak użyć pasywki?
To jest jakiś żart. Nie mam pojęcia. Ty księdzu.
Serio, użyłbym na to pasywki jakbym... O! Już wiem, jak użyć. Chodź, blisko mnie musisz być. Nie ruszaj się.
No nie! Nie,
Nie martw się.
Dzięki.
nie. To gdzie tu heale były?
No miałem cooldown!
Chodź, Dolcu, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Mati, farmę mi zabrałeś! Wynij się, Mati.
Spoko.
Całą farmę mi zabrałeś.
<laughs>
O kurde.
Biegnę do ciebie tą Kayle.
Widział ktoś te dżuki?
Nie.
Ej, tak się cofam.
No to cofnę się z tobą.
Uważaj!
Zaatakowali mnie.
Pomogę.
Mały dylemat nad butami mam, ale dobra. Z synem podzą sobie. Poczekałbyś na mnie.
A proszę nie kraść expa z dżungli.
Już tam wracam wam żabę. A ja wam nie ukradłem nic.
Ja nie mówię o mobach, tylko o expie.
No to nic nie zabrałem.
Już biegnę, Dolcu.
A, jak ja lubię tego czempiona.
Ej, bo ganka mam, no. Weźcie stąd tę dżunglę posraną.
Ale księdzu.
Bierzemy Reda obecnie.
Weźcie dżunglę.
No nie.
No pa, już do nas biegną, a nie, nie biegną do nas.
Nie no. Mam 1-3.
Super Saiyan.
Kurde, przypadkiem na sobie erki użyłem.
Dobra, good. Ja nie potrzebuję.
Kurde, ja spadam.
Dobra, zapieprzamy na tego.
Gościu, przecież Draven jest broken.
O, wyścigi krabów. Tak długo nie było.
Jest tutaj, jest tutaj, Wizu, znaczy Lucy.
Mati, dla ciebie wszystko... Mati, dla ciebie przecież wszystko jest broken, albo ten... W sumie dla mnie też dobre, ale się znam.
Nie mam heala.
O ja pierdolę, ale mi to wybombiło. Ja w ogóle powinienem używać tego.
Siema.
Halo.
Siema.
Co to jest za event?
Wyścigi krabów, bijemy ich krabsa.
Ścigi Krabsonów.
Od której strony zajdą, to jest ważne.
Góry.
Od góry.
Tamtej.
Często
Jazda, biegniemy.
Pa, ja
Było kiedyś od dołu kraby?
Tak.
Ta, ja miałem raz.
Było, wiele razy.
<laughs> Brum, brum.
raz idą w drugą jedną stronę, raz.
<laughs> Ale go wywaliłem, frajera. Uważajcie, strzelają w nas.
Ksera.
Ej, ja mogę ich kraba odepchnąć chyba.
Daję ci speed. A ja stunuję.
Ej, bo mnie Evelyn wzięła.
Odpycham ich kraba. On mnie chce walczyć.
Nie mam many na nic.
No. Oni się skupiają na defowaniu swojego kraba zamiast niszczyć naszego.
Nie mam many, mówię.
Ale cię, nie.
Uważaj, Kreml.
Speeda ci dałem.
On tu jest. O, dobra, jest good.
No.
Wygraliśmy, ale easy.
Mamy GA jeszcze.
O, ale mam kasę.
Podwójne odrodzenie.
Podwójne?
No, bo przecież Zilean jeszcze ma.
Uleczyłem tutaj kogoś.
Nie bój. O, poczekaj, chodź, nie ruszaj się.
Nie mam erki, sorry.
Czekaj, czekaj, nie, nie!
Nie mam erki, nie mam erki.
O, już GA tracę.
Ja też nie mam.
Dobra, ale GA tu.
Erkuję!
Dajecie. Klepiemy typu.
O, wskrzeszenie.
No nie!
Nie miałem many na E, sorry.
Slowa mi zapodali. Whatever, slowa mi zapodali.
Sorry, zawijam, nie mam HP.
Klepiesz ich, Dolcu.
Nie, nie, nie.
Ty, Dolcu, ja nie mam many na E, uważaj.
Ja nie potrzebuję żadnego E.
Movement speed. Lecimy. Double odrodzenie, pamiętaj.
Dziejek, na spokojnie.
Chodź, idziemy ten item.
Ej, ale mało mam HP.
Yumi z jednym itemem challenge, co wy na to?
Nie no.
Bo jak na razie dobrze to idzie.
Ardenta złożyłeś tylko?
Nie. Taki se itemek złożyłem.
Musisz Ardenta złożyć.
Dzięki, dzięki Yumi.
O, bo ja się skupiłem na gadaniu, a nie na cie... Nie pod...
<laughs> Haha, easy.
Sorry, sorry.
Ale fajne obrażenia, mam 10-3. Idziemy frajerów, łapiemy ich. Dawać ich tutaj.
Draven to dobry champion?
Dobra, teraz
Maciej, a który czempion jest dla ciebie dobry?
Draven jest najlepszym czempionem w Lidze Legend.
No nie!
No. Ale spóźniłem.
Nie, Mati, bo pragnę zauważyć,
Przecież on ma...
Rzucili się na mnie
Przecież on tylko
że tracisz HP
wszyscy.
rzuca tymi.
powoli.
Erkuję tutaj.
1000 IQ.
Lecimy na Yumi, znaczy na Evelynn.
Okej.
Ona bez reczki jest.
Good job. Kraba, dawajcie, fast.
Ja chcę ten item. To nie wyleczę.
Dobrze, Mati.
No wiesz, <laughs> jestem mainem Dravena. Idzie na nas frajer.
Naura.
Ale cię gonił, ale mad ten. No wiesz kto, Sion.
No. Sion.
Sion.
Sajanin.
Ty księdzu. Oj, walimy go.
A ten chłop źle zrobił.
Ho, ho, ho.
Ja myślałem, że ja tyle sobie zadałem, Boże.
Nie no, Draven to dobry champion.
Nie, ja nie ogarniam Dravena. Jakby wiesz, jednym
Nie, nie, nie.
Łapiesz topory.
rzuca?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, jednym rzuca, ale nie może rzucić, bo w teorii go stracił, ale rzuca nim, a drugim jakby bije w nie wiem.
Bierzesz ich.
Ataki ma jakieś dziwne.
Nie miałem erki.
Masz loła, to cię erkuję.
Idziemy z frajerami, idziemy ich rzucać.
Ja już tu erki chciałem zabierać.
Mati, na tobie tego użyłem zamiast na sobie.
Nie ma za co.
O, Dziena, Dziena.
<laughs> Zabiłem
Boże.
Oho!
jeszcze go. <laughs> Dobra, Yumi, lecimy na frajerów.
Jeszcze z Dravenem!
O, czekaj, to są oni.
Lecimy z nimi!
O, ja chcę być Scale, to będzie śmieszne. Scale R-ki nie ma, a to nie. To whatever.
Ale się naklikałem.
Aha. Ja nie mogę być sam, bo przegram.
No.
No.
No ja jestem sam, dobra, easy.
I boskie duo Yumi Draven.
Ja wygrywam na każdego, mam 10-4.
Dobra, Yumi Draven jest broken.
No.
Jeszcze mam Bloodthirstera.
Ja wygrywam na każdego, 10-4, więc...
Essa?
O, będę jeszcze najbardziej useless czempiona.
I
Ej, dobra, good job.
to było easy.
Jest do zera, patrz, ja se postoję w miejscu teraz.
Nie możesz, bo...
GG.
Collector, really? Jest.
Ty, bo to jeszcze przegrasz.
On porobi go na luzie.
W sumie.
Mówiłeś coś.
Easy, 3 do 0.
Wbiłem sam poziom.
Nie, nic nie mówiłem.
O to chodziło, że ja se tak mogę, nie?
Palę się do roboty, chłopacy.
Dolcu, ile ci brakuje punktów do expa?
No, tak. No, dużo.
Punktów.
Punktów?
No.
1300 ponad.
Mam 300.
Ty, ja muszę smajtować rzeczy, smite.
Nie. Zostaw mi magów. Magów mi zostaw.
Ej, wydaje mi się, że ja się palę.
No palisz się.
Ty jeszcze smajta sobie nie zrobiłeś?
Nie, po co?
O nie, Dolcu, atakują cię.
W sumie.
Zerkuję cię, Dolcu, jak coś, tylko muszę.
Dobra.
Teraz dopiero mam smajta. Zaraz jak zapieprzamy.
Ja cię.
Walaj się w nich, walaj się w nich.
Dawaj.
Dobra, idziemy mi pomóc.
Co Właśnie mi się skończyło.
Go.
Jezu.
Ale unlucky.
Mat jak powiedział wkurzony, właśnie mi się skończyło.
No bo, no zobacz, 13-1, idealny KDA.
6-5 ma Xerath.
Zniszczyłem. No i tak jest uselessem ten Xerath.
<laughs> Ej, to było dobre.
Ładnie to zdżukowałeś.
Tankuj, Yumi.
Nie ma już.
Tankuję.
Ale good. Ale obrażenia.
Pa, czekaj. Nie no, halo. Chodźcie tu.
Bierz go.
A czemu nie poszedłeś Yumi AD?
Nexta mogę puścić Yumiadę.
<laughs> Ade Yumi.
Nie przerwali mi tego Ricola, ale jaja.
Erki nie mogłem użyć.
Strollowałem cię trochę. <laughs>
Troszeczkę. Strollował tutaj.
No ja, no nie przerwali mi tego Ricola, ale...
Aj, trafili mnie. Help me.
Nie, nie umieraj.
Draven!
No nie, ja chciałem zabić.
Ma mega spowolnienie ode mnie.
I Yumi już wsiadła na ciebie i masz całe HP.
Kurwa.
Dobra, zabiję go jeszcze.
Smajcik!
A się leczę.
Good job. Ale masteria siódemeczka ze skrzydłami.
Dobra.
Ez.
No i GG.
No nie wiem. Draven, zawsze pikowany Draven to jest GG.
Jeszcze się podjarałem na końcu.